Pieśń o żołnierzach z Westerplatte. Kiedy się wypełniły dni i przyszło zginąć latem, prosto do nieba czwórkami szli żołnierze z Westerplatte. A lato było piękne tego roku. I tak śpiewali. Ach, to nic, że tak bolały rany. Bo jakże słodko teraz iść na te niebiańskie polany. A na ziemi tego roku było tyle wrzosu na bukiety. W Gdańsku staliśmy tak jak mur, Gwiżdżąc na szwabską armatę. Teraz wznosimy się wśród chmur żołnierze z Westerplatte. I ci, co dobry mają wzrok i słuch. Słyszeli pono, jak dudnił w chmurach równy krok morskiego batalionu. I śpiew słyszano taki, by słoneczny czas wyzyskać, będziemy grzać się w ciepłe dni na rajskich wrzosowiskach. Lecz gdy wiadr zimny będzie doł i smutek krążył światem, w środek Warszawy spłyniemy w dołu, żołnierze z Westerplatte.